Witam ponownie. Sezon grzewczy myślę, że możemy uznać za otwarty. Temperatury w nocy spadają poniżej dziesięciu stopni, tak więc w większości przypadków już trzeba grzać, tak więc to już na pewno jest zauważalne. Ale wiele osób się zastanawia, czym grzać. Ma kocioł na ekogroszek i zastanawia się. Ja miałem przynajmniej bardzo długo taki dylemat. Pali... Z żoną zastanawialiśmy się, czy będziemy palić ekogroszkiem, a może pelet. No i tak naprawdę nie, nie znalazłem nigdzie takiej odpowiedzi, co wyjdzie lepiej, dlatego stwierdziłem, że sprawdzę to dla Was. Był już raz taki film, ale testowaliśmy to na e, lepszej jakości groszku, tak jak w, e, groszku, przepraszam, pelecie, tak jak w tym przypadku. To jest bardzo dobrej jakości pelet, cena jego jest w granicach tysiąca złotych e, i w waszych rejonach za dobrej jakości pelet podejrzewam też musicie dać tysiąc złotych. Ale dla was znalazłem pelet gorszej jakości, bo wiem, że takowy pytacie, takowym chcecie palić. E, zalecam oczywiście w kotle typowo peletowym. Nie zalecam palić tego typu e, peletem. To nie jest na pewno dobry pelet do palenia w kotle peletowym, ale w kotle ekogroszkowym, kto wie, może wypadnie bardzo fajnie. To jest pelet akurat osiem milimetrów. Widziałem ostatnio gdzieś nawet pelet dwanaście milimetrów i czternaście. Myślę, że to byłaby jeszcze lepsza alternatywa, aczkolwiek nie ma za wielu producentów, którzy by takowy robili. Dlatego sprawdzimy pelet, który ma osiem milimetrów, gorszej jakości, zdecydowanie gorszej, bo to nie jest pelet dobrej jakości, to jest pelet tani, to miał być tani i jest tani, tam sześćset dwadzieścia złotych bez dostawy, tak więc e, oczywiście cena brutto, tak więc jest to pelet e, gorszej oczywiście jakości, ale sprawdzimy go w kotle. No ale oczywiście, słuchajcie, zachęcam do subskrypcji kanału, pamiętajcie, warto subskrybować, myślę, że takowe filmy wam się podobają, przynajmniej ostatni wam udowodniliście, że potraficie, e, dawaliście kciuki w górę, tak więc e, dlatego też dla was kolejny materiał tego typu robię. Zajrzyjcie na moją stronę c o kamar kropka p l, na której kupicie właśnie ekogroszek, czy też pelet e, do waszego domu. Mówię, sezon grzewczy uważam za otwarty, tak więc myślę, że e, warto się już rozejrzeć za ogrzewaniem, e, za opałem do waszego domu. Ale słuchajcie, e, tak jak wspomniałem, pelet gorszej jakości, sześćset dwadzieścia złotych tona. Mówię, pelet osiem milimetrów, e, kiepskiej jakości, to od razu wam mówię, to nie jest pelet dobrej jakości, to nie jest pelet takowy jak mam tutaj, że to z trocin iglastych, trocin sosnowych.
Tak więc tutaj mam pelet, nie wiem z czego, jakoś bardzo nie wnikałem, podejrzewam, że jakieś tam płyty M D F czy coś w ten, w ten desen. E, tu nie mówimy o ekologii, tylko mówimy o ekonomii. Nie każdego stać na ogrzewanie nie wiadomo jakiej jakości peletem, e, o jakąkolwiek eko-, ekologię mówić. Po prostu szukają, żeby jak najtaniej ogrzać, a jak najmniej się narobić przy tym. Tak więc myślę, że pelet na pewno mm, będzie dobry w tym względzie, że jeśli mówimy o pracochłonność, bo mało mamy popiołu, mamy dosyć bardzo czysto w kotłowni w stosunku do ekogroszku, rzadziej rzeczywiście chodzimy ten popiół wyrzucać. Tak więc dlaczego nie? E, dlatego mówię, sam, sam wahałem się bardzo długo, testowałem różne rozwiązania, zanim jeszcze powstał kanał na YouTubie. Ja przetestowałem multum rozwiązań, szukałem jakiegoś, nigdzie, przynajmniej w internecie, nie znalazłem odzwierciedlenia, dlatego stwierdziłem, że dla Was to zrobię, bo zasługujecie na to i warto wa- z Wami się podzielić tą wiedzą, którą zdobyłem już przez te, ten okres czasu, który też jestem z Wami. Słuchajcie, żeby nie przedłużać tego wstępu, ja to wsypuję do kotła, ten, mam kilka worków, e, ja zasypuję, pewnie materiał nie pojawi się w terminie, w którym bym chciał, aczkolwiek e, z, pewnie z delikatnym opóźnieniem, ale myślę, że e, będziecie zadowoleni i sami podejmiecie decyzję, czy warto. Mówię, był test na dobrej jakości pelecie, teraz będzie test na takim dziadostwie, no nazwę to dziadostwo, no zobaczcie sami, nawet długość jego jest zdecydowanie za długa do kotła typowego peletowego. Zawieszać mógłby nam się w tej rurze Spiro, która podaje pelet. Ale słuchajcie, nie przedłużamy. Wsypujemy do kotła, widzimy się w kotle przy sterowniku, zobaczymy spalanie dobowe, zobaczymy, czy wpływa to na jakiś sposób na dzienne ogrzewanie, czy wyjdzie nas taniej. Zerknijmy na spalanie dobowe peletu właśnie w kotle na Ekogroszek w przy palniku S V dwieście. Co tutaj? Troszkę już spaliłem, kilka dni minęło, jak sobie palę i co możemy powiedzieć? Na pewno zerknijmy sobie na wykres. Wykres, jak widzicie, no, moduluje świetnie, bez żadnych zastrzeżeń, idealnie wszystko proste, tak więc no, pod względem, jak widzicie, pracy zarzucić mu nie można, bo naprawdę jest bardzo dobrze. No ale to nie jest dla nas istotne, dla nas będzie istotne spalanie dobowe. dwadzieścia jeden przecinek sześć przy temperaturze zewnętrznej piętnaście. W nocy rzeczywiście spada poniżej dziesięciu, chyba w granicach sześciu miałem. No ale mimo wszystko to i tak jest, e, bym powiedział, bardzo, a to bardzo wysokie spalanie, o przepraszam, dobowe. Tak więc e, no tutaj oczywiście to sobie podsumujemy, przeliczymy, czy nam się to opłaca, aczkolwiek spalanie domowe jest bardzo, a to bardzo wysokie. No ale zerknijmy na nastawy. Modulacja, jak widzicie, tutaj nic nie ruszam, wszystko jak najbardziej widzieliście po wykresie jest w porządku. Czuwanie, w ogóle ten parametr nie bierze udziału.
Opcje, no to wyłączyłem palnik całkowicie, nie ma potrzeby, żeby mi dmuchał z pełną mocą, szkoda po prostu tego niedopalonego peletu, żeby był w popielniku. Paliwo. Paliwo, no spalanie dobowe wskazuje na niską wartość opałową i rzeczywiście, no ustawione mam szesnaście przecinek dziewięć i no to po prostu widać po spalaniu dobowym, że jest bardzo, a to bardzo niska wartość opałowa. Rzeczywiście się bierzemy pod uwagę w stosunku do ekogroszku, no bo w stosunku do peletu myślę, że nie byłoby aż tak tragicznie. Powietrze minimalne piętnaście, maksymalne czterdzieści. Tak to wygląda. Podajnik, o dziwo jedenaście siedem, bardzo wysokie. Wysoki potencjał podajnika, tak więc co świadczy o tym, o zagęszczeniu też, że jednak zagęszczenie tego peletu czy jest dobrze zbity. No i tutaj mamy i moc kotła dziewiętnaście. Słuchajcie, no widzieliście, spalanie dobowe dwadzieścia jeden sześć, to oczywiście podsumujemy, ale zerknijmy co w kotle, no bo w kotle myślę, że większych zastrzeżeń nie będę miał. Zerknijmy do kotła. Co możemy zobaczyć w kotle? Bardzo czysto, żadnego kurzu, żadnego pyłu, żadnej sadzy, smoły, kompletnie nic. Zobaczcie sami. Jak wyczyściłem kocioł, tak praktycznie jest cały czas. Zobaczcie, tu może minimalnie troszkę pyłu, tu się zebrało, aczkolwiek jest go też bardzo mało. Zobaczmy sobie niżej na drzwiczki, e, tutaj. Zobaczcie, tak samo, jak wyczyszczony został kocioł, tak do tej pory jest czysty. Nawet na drzwiczkach o minimalna jakaś tam ilość, o, widzicie, osadu, tak więc pod względem czystości, no to mamy niebo, a ziemię przepaść e, w stosunku do ekogroszku. No ale co też, <clears throat> przepraszam. Dobra, zerknijmy tutaj, jak to wygląda. Dobra, myślę, że będzie widać. Jak widzicie, no płomień jest dość mały, dość spokojny, dlatego że po prostu jak widzieliście po modulacji, bardzo mała modulacja, no to też płomień jest mały. Ale słuchajcie, zerknijmy do popiołu, zobaczcie, troszkę spalone już tego jest. Eee, aczkolwiek popiołu jest mało. Na pewno, jak widzicie, gorszej jakości pelet, no i ja wam pokażę, tworzy, tworzy nam się zgorzelina. To jest, no zobaczcie, mimo małego wiatru, małej modulacji zgorzelina powstaje i to taka, bym powiedział, prawie jak kamień, zresztą słyszycie. No ale czego oczekiwać za cenę sześćset tam dwadzieścia złotych, tak więc pod względem ceny e, to po prostu widać. Słuchajcie, no widzicie, płomień troszeczkę zwiększył się po prostu dlatego, że modulacja minimalnie poszła do góry. Słuchajcie, przejdźmy do podsumowania, zobaczmy, ile tego popiołu będzie dokładnie po spaleniu. E, ja myślę, że może wsypę jeszcze dobrej jakości peletu. Dla porównania zobaczymy, czy spalanie dobowe nam spadnie. Tak więc widzimy się przy podsumowaniu.
Mamy popiół z naszego peletu, peletu gorszej jakości. Niestety po, po popiole też to widać, że to na pewno nie jest czysta trocina. Z racji tego, że na moim palniku, zobaczcie, powstała taka zgorzelina. Tak więc co do spieków, zgorz- i to twarda, o, zobaczcie. Dosyć twarde, spieczone. A poza tym w większości, o, sypkie, jakiś mały chruścik też się trafia. Popiołu jest bardzo mało, to na pewno warto wspomnieć. E, spalało się świetnie, w kotle bardzo czysto. E, ale zobaczmy, ile fizycznie tego popiołu, przynajmniej w tym przypadku, bo wiadomo, w waszym może być to troszkę mniej, troszkę więcej, podejrzewam. Ale słuchajcie, wrzućmy na wagę, mm, wrzućmy sobie to i zobaczmy, ile go jest. Waga starowana osiemset dwadzieścia gram, dokładnie z sześćdziesięciu czterech kilogramów, bo tyle było, daje jeden przecinek trzy trzy procent. Wydaje mi się wynikiem i tak bardzo dobrym, mm, jeśli porównujemy to do ekogroszku. Wiadomo, jeśli porównamy do dobrej jakości peletu, to jest wynik kiepski, bardzo zły. E, tak więc myślę, że pod tym względem jest całkiem nieźle. Ale słuchajcie, zróbmy krótkie podsumowanie, bo pewnie wiele osób się zastanawia, jak to wyjdzie w całokształcie. Podsumujmy sobie palenie peletu w kotle na ekogroszek. Czy to nam się opłaca? Czy mamy z tego jakieś korzyści? Czy mamy z tego jakieś plusy? Tu, jak widzicie, mam dobrej jakości pelet. Jego cena sięga tysiąca pięćdziesięciu złotych z dostawą. To już jest bardzo dobrej jakości i tutaj no bez dwóch zdań. Ja testowałem teraz, jak widzieliście, pelet gorszej jakości. Jego cena była sześćset dwadzieścia złotych z dostawą za tonę. E, tu mamy sześć, tam było osiem milimetrów. E, I oczywiście na wstępie Wam powiem, że to nam się nie opłaca. Przy cenie sześćset dwadzieścia. Dlaczego? Dlatego, że taki ekogroszek, jakiś gold, e, dwadzieścia dziewięć na przykład megajouli, o tych samych, e, w tych samych temperaturach szłoby, no, szłoby go nam w granicach dziesięciu do jedenastu kilogramów, max dwanaście, bo takie testy robiłem. Tu nam szło prawie dwadzieścia dwa kilo dobowo przy temperaturach zewnętrznych dość wysokich. Tak więc e, jakby pelet kosztował w granicach pięćset złotych, rzeczywiście mogłoby nam się to opłacać i mielibyśmy jakieś korzyści. Jeśli oczywiście nie, nie bralibyśmy pod uwagę tego, że musimy częściej zaglądać do kotła. Nie pod względem wysypywania popiołu, tylko pod względem ubywania nam go w zasobniku. No bo jednak rzeczywiście dwa razy tyle nam go idzie. No a zasobnik mamy jaki mamy, większy nie będzie, tak więc słuchajcie, od razu mówię, że nam się to nie opłaca, czy mamy dobrej jakości pelet, tak jak tu, czy mamy gorszej jakości za sześćset dwadzieścia, bo takowy miałem.
Nam się to po prostu nie opłaca. Idzie go sporo więcej, jeśli bierzemy pod uwagę oczywiście punkty ekonomiczne. Bo jeśli weźmiemy pod uwagę to, że jest dużo czyściej w kotle, to, że mamy dużo mniej jakby upierdliwość, bo rzeczywiście pali się fajnie, czyściej w kotłowni, nie mamy tego kurzu z węgla, bo kurz oczywiście będzie, ale zupełnie inny. Tak więc myślę, że mogę powiedzieć śmiało, że nie opłaca nam się palić peletem w kotle na ekogroszek. E, powiem tak, w kotle na typowo peletowym, czyli z podajnikiem peletowym, oczywiście takowe testy przeprowadzę. E, no i wam powiem, czy to się opłaca nam, bo tak jak wspomniałem, tu nam się to nie opłaca, e, wyjdzie nas to jednak drożej. Myślę, że w granicach dwieście do trzystu złotych na tonie, jakbyśmy to przeliczali, wyjdzie nas drożej. Słuchajcie, myślę, że na dzisiaj tyle. Zachęcam, żebyście dali kciuka w górę, jeśli się podobają tego typu materiały. Myślę, że więcej porównań będę robił. Jakiś wezmę pelet ze słonecznika. Eee, zasubskrybujcie kanał, to bardzo ważne. Kolejne konkursy czekają. Eee, będzie sporo się działo do rozdania trzy tony ekogroszku na raz, tak więc słuchajcie, myślę, że warto. Eee, no i cóż, e, zajrzyjcie na moją stronę c o k mar kropka p l, właśnie gdzie kupicie pelet, ekogroszek na zimę, a nie ukrywajmy, e, za oknami już się jednak robi chłodno i grzać trzeba. Tak więc na pewno e, myślę, że warto się zaopatrzyć już w groszek, póki jeszcze suchy. Słuchajcie, na dziś tyle. Trzymajcie się, cześć!